Zabiłem się!
Mieliście.
A chłopcy stoi, śluga pali, buja się jak...
Ej.
Tam ogółem musimy dojść.
Dzięki.
Dziadek!
Weźcie na bo ja go kurwa zaraz zatłukę, kurwa.
Padiri, dam ropa.
No i mów co, Mati.
Nie, ty, co ty robisz, ty świrze?
Czy warto było szaleć tak?
No, masz rację. I spróbuj go wciągnąć, bo ja nie wiem, czy on żyje.
Aż do...
Bo on się wjebał do tego ognia.
Pieczony będzie. Dawaj go na róż.
Tak.
Nie wiem, ciągnę, ale czy go ciągnę? Nie wiem.
No i tego zrespić, bo ja nie wiem, bo on się wyciszył. V naciśnij, czarny.
Halo!
W takim sensie.
Żyję! Żyję!
Halo!
Żyję, jest dźwięk!
Nie żyję!
O, żyje! Nie wierzę!
<laughs> Nie żyję! No nie.
Słyszę coś!
Czarny, ty jesteś jebnięty, kurwa.
Słyszę coś!
No nie żyję!
Opa diri, dam diri, opa, opa diri. Dobrze, że fajki jeszcze są, bo to o Jezu. Mnie to stresują takie sytuacje, jak ktoś umiera na przykład.
Jak mi ktoś to rzucił tą linę?
Ale potem żyje jednak, to też jest ciekawe.
Jak żeś to łapał? Ja ci to rzuciłem.
No. Aha, no to przepraszam.
No wiesz, ja ci to rzuciłem normalnie, tylko to się odbiło.
A tam nie ma lawy, to jest tylko tekstura. No, no. Aha, okej. Jak coś to jest tylko tekstura, tam jest ten, po prostu spadlina i tam w sumie byśmy mogli autem wjechać i... A nie, nie zmieścimy się chyba.
A!
I tam
No czekaj.
Pokaż.
Czekaj, czekaj, czekaj.
mamy ostatni checkpoint. Tam mamy ostatni check.
Chwyć. Dobra, chwyć tą linę.
O, o, o! Geniusz!
No i ten, Guciu ci będzie spuszczać na tym. A jak nie będzie starczyć miejsca, to mów. Wrzeszcz. Żyj japę.
Krzycz Trypson!
I tak dalej. Tak jest.
Więcej!
Nie ma. Wojtuś, podjedź.
Podjadę.
Kurwa, stresuję się teraz. Mega.
To siedząc na dupie, kurwa.
Mega to jest. <laughs> A jak?
<laughs>
Mega to jest stresująca sytuacja w tym momencie.
Czekajcie, papierosa zapalę.
O!
O, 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 o!
Bardziej.
Jeszcze trochę!
Ile? Bo nie mogę zbytnio podjechać już.
Zadymka fufu.
Szczerze, tak mnie rzuciłeś teraz, podjechałeś, że spadłem w prawą stronę, uderzyłem, zginąłem. Ale tam jest, ale szczerze moglibyśmy na dach tam wskoczyć.
Skoczy ktoś do tego grobu i weźmie go? Czemu mam to zrobić?
Albo wskoczyć po prostu.
Ja mogę iść, tylko nie wiem, czy
Ja idę.
Ja tam nie schodzę, bo ktoś tu musi zostać na górze.
znajdę człowieka.
Ktoś o zdrowych zmysłach musi zostać na górze.
No kurwa, no ważne, że jestem ja i ta, nasza maskotka. Ten pan z zajebistymi okularami.
Wojtusiu, porozmawiajmy.
Ja się zgubiłem!
Porozmawiajmy.
Halo, moto!
Hello, moto! Moto, moto, kurwa, mia moto!
Halo, Snorlax.
Pokémon, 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 Pokémon,
No kurwa, no i co tam u pana?
Czyli co, ostatni raz mam próbować, czy jak?
Pokémon.
No idź!
Dobra.
Kurwa, zamknęli mnie w matce!
To ty sobie tam kurwa we flakach grzebiesz czy kichuj? Dobra, panie, spuszczaj go. Panie dzieje, zostaliśmy tylko ty i ja. Jak na ten czas.
No to tak wychodzi.
Tak jest.
Jeszcze nie mamy połowę tej jaskini.
Kurwa, gdzie my w ogóle mamy jechać? To jest taki syf. Ja nawet nie wiem, co gdzie jest.
Ty stój, a jakbyś sobie tu podjechał i linę wziął,
Ty, kurwa, genialny jesteś, trzymaj. Albo ja pójdę. Tylko weź pilot. Jakbym zlatywał, to pociągnij mnie.
to zablokuję.
Żebym się nie zabił. No, dokładnie. Odblokuj.
No.
Poczekaj, czekaj. Dobra.
Żyjesz?
Do góry, do góry, do góry cały czas. Tak, tak, tak. Ciągnij mnie.
Ciągnę. O, to wolno idzie.
No ta lina się tu kurwa związała jak cholera. Nie mogę sobie pomóc. I cały czas no kurwa telepie jak starą kurwą. Ciągnij cały czas. Przytrzymaj prawy, czy tam lewy.
Lewy.
Ty, w sumie jakbym kurwa tak to zrobił? Nabrał trochę prędkości.
O, dobra. Nie, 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 to...
Puściłem! Puściłem!
Dobra. Może dam tu radę jeszcze wejść. Jeszcze raz. Pociągnij trochę, żebym do góry się dostał. Ale kurwa, ta mechanika się mi podoba. Pewnie jest z przypadku, ale tam te wszystkie linki się tu jakby związują z tym kurwa kurestwem. No, a jeszcze trochę. O, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Cały czas mnie próbuje wyrzucić tam z powrotem.
Mhm.
O. Dobra. Czekaj. Zresetuj tą linę i rzuć mi. Dobra. I rzuć tu flarę. Znaczy nie do mnie, tylko pod to. Bo ja tu kurwa praktycznie nic nie widzę.
A mamy? A tu są.
Jest, jest. Daj tam jedną po prostu na to. O. I przygotuj się, żeby zablokować linę na wszelki wypadek.
Czekaj, bo przejebałem pilota. Puszczaj mnie.
Że na dół?
Co ty robisz?
Na dół rzucić flarę, czy co chcesz flarą, z flarą?
Nie, zostaw ją, bo ja, żebym ja widział, co tu jest.
Mam pilota.
Dobra. Bądź w pogotowiu. Dobra. Spray na niedźwiedzie. Dajcie tam do środka. Czy ty Guciu tu sieć, a ty czarny to tam wszystko, co rzuciłem, daj do środka. Za tobą.
Tam pod kołem coś leży.
Dobra. Tego nam w sumie nie trzeba, bo to mamy. No i skoczę i mnie pociągnij.
No pięknie.
Kurwa, zajebiść klasa.
Fachowcy.
Tylko się jeden pilot poszedł jebać, ale to nic, to my mamy dosyć. Nie, są wszystkie.
Tak jest. No bo był jeden z tym, za samochodem. Nie wiem, co on tam robił, ale... Teraz kurwa, gdzie mamy iść? A tutaj. Tu jest winda. Można byłoby już ją wezwać.
Ciemno jak w dupie. Daj mi to światełko.
O, trzymaj. Tam ślepie.
Jedzie. Bo nawet deski są, nie? Są, no jeszcze jak pięknie poukładane.
Elegancko. Wierzę na to.
Jeszcze.
Jestem pełny jeszcze trochę.
Jeszcze, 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 jeszcze kawałek, bo dupą zahaczymy. Ty, stój! Nie wiem, czy nie musiałbyś tu wcofnąć. Bo tu dupa mega wystaje.
Tak.
Ale już deski popsułeś. Co dalej?
Czekaj.
No chuj, wyjeb tam. O, jest, udało się.
Tak jest.
Tyłem miałeś wjechać.
Nie no. Teraz?
Nie no, dupa wystaje, chłopie. Ja nie wiem, ile masz z przodu miejsca.
Ty maszynista, jak on tymi biegami wiosłuje tam. Jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stój! Stój, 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 stój.
Stoję, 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 stoję. <laughs> Siema!
Siema. O, już siedzę. <laughs>
Jebany. W sumie dobry pomysł był z tym tyłem. Masz to kurwa ci przyznam, że... Tak stąd to tak średnio to widać.
No.
Aha. Przyjebałem się.
Czekaj, tu nic nie ma takiego, co by można wziąć? Jakaś skrzynia jest.
Ja podjadę do góry. Mogę tu w ogóle wjechać?
No nic tu nie przeszkadza.
Nie wiem, coś przyjebał.
Gdzie ty biegniesz?